Ostatnia walka tego wieczoru, ta najważniejsza, w której zmierzy się Patryk Molka, zawodnik, który pochodzi z Rawicza, ale trenuje w Poznaniu, reprezentuje też klub Ankos M M A. Czy wygrane, czy przegrane? No, zobaczymy, co dalej będzie. A jego przeciwnikiem w czerwonym narożniku Robert Izzy Izydorek. Walka Gniezno. Czy dzisiaj zawodnicy Walki Gniezno dorzucą to ostatnie, najcenniejsze zwycięstwo? Patryk Molka to raczej zawodnik walczący w stójce, natomiast Izydorek to typowy przedstawiciel sportów parterowych.
W zeszłym roku wrócił po trzech latach przerwy do zawodowego M M A. Niestety nie udało mu się zwyciężyć na gali właśnie Slugfest w Gnieźnie. Przegrał również w walce wieczoru. Wtedy no tym razem będzie chciał odkupić swoje winy za tamtą porażkę i dopisać trzecie zwycięstwo do swojego zawodowego rekordu. Na razie ataki niskimi kopnięciami. Jeszcze nie widzieliśmy próby wejścia w nogi, przewrócenia Patryka Molki.
Myślę, że Molka wie, co go czeka. Ankos M M A to klub kiedyś nazywający się Ankos Zapasy, a więc zawodnicy tego klubu raczej dobrze są przygotowani właśnie w tej płaszczyźnie walki, a więc w obaleniach i w defensywie.
To jest zawodnik, z którym ty masz do czynienia na co dzień prawie, że można powiedzieć, więc e, jak myślisz, co jest najmocniejszą stroną Patryka?
Myślę, że Patryk jest takim bardzo solidnym e, zawodnikiem, e, łączącym wszystko w taką harmonijną całość, ale jego takim ulubionym sposobem to jest właśnie walka w stójce.
Świadczą o tym chociażby dwie wygrane przez nokaut, które na koncie... O, teraz potężny prawy trafił w głowę Roberta Izydorka. On się tam uśmiechnął, ale przeważnie po takich uśmiechach właśnie nadchodzą kolejne trafione ciosy, dokładnie.
<laughs> Widać, że trafiło. Jak widzimy, Molka bardzo skupiony, stara się być bardzo niezwykle precyzyjny. Zobaczmy, że on nie bije często, ale kiedy już bije, to te ciosy naprawdę dochodzą do celu lub są tuż, tuż. No, no.
Stara się z kolei Izydorek takimi obszernymi cepami trafić. O, teraz świetnie.
I proszę.
Zamarkował kopnięcie w ciało, ale wyciągnął tę nogę bardzo wysoko nad siebie i uderzył w głowę Roberta Izydorka Patryk Molka. Stara się skracać dystans Izydorek, ale te ciosy lądują zupełnie z dala od głowy swojego przeci- przeciwnika. On tam na razie nie potrafi znaleźć, znaleźć drogi do głowy swojego rywala.
Jak widzimy, Patryk Molka boksuje z odwrotnej pozycji, co na pewno też utrudnia.
No na razie sporo tych ciosów wyprowadzonych przez Izydorka, ale trud- nie Nie dałbym sobie ręki uciąć, czy jakikolwiek z tych ciosów doszedł do celu.
No być może jakieś kopnięcie, gdzieś tam jakiś low kick <laughs> gdzieś otarł, a uderzenia no to raczej nie.
Tak, tak, mówię o tych kopnie, o tych uderzeniach na głowę. Widać też przewagę warunków fizycznych, jeśli chodzi o zasięg Patryka Molki. No teraz trafił w końcu Izydorek, ale to znów była ta ręka przednia, ta, która nie za wiele waży. Oj, teraz zaskoczył Molkę prawym sierpowym Izydorek. Co ciekawe, że Izydorek nie stara się przenosić tej walki do parteru. On cały czas toczy bój w stójce, już za nami ponad trzy minuty starcia, a my nawet jeszcze nie widzieliśmy ani jednej próby sprowadzenia pojedynku.
Myślę, że taka jest, taki jest game plan na tą walkę dla Izydorka, żeby on właśnie nie pchał się na początku po to sprowadzenie.
Dobra akcja Molki, ale musi pamiętać o tym, że ręce muszą wrócić do szczęki, bo tam odpowiedział Izydorek. I jeszcze raz teraz lewym w końcu zaczął trafiać Easy.
Tak, to już drugi, trzeci cios, który trafia, zwłaszcza ten taki lewy sierpowy jest bardzo niebezpieczny w wykonaniu Izydorka. Ale widać to, że Molek boksuje na tak zwanym przeglądzie, a więc stara się wychwycić lukę, kiedy właśnie ręka jeszcze nie zdąży wrócić i tam szybko skontrować.
czterdzieści pięć sekund do końca pierwszej rundy. Rundy, która jest dość wyrównana. Myślę, że nieznacznie przeważa w niej Patryk Molka. Teraz bardzo ładnie zszedł na nisko i trafił najpierw w głowę, potem w ciało swojego przeciwnika.
Oj!
Widzimy, że widzi, że działa ten cios. Mocno. Teraz oddycha Easy.
Goni, goni, Izydorek wywołuje presję.
Oj, to Patryk Molka sprowadza, ale musi uważać, bo chwycił głowę swojego rywala Easy Izydorek i tam, ojej, bardzo mocno wpięta jest ta gilotyna. Dobrze broni się Molka, ale musi uważać, bo tam przez chwilę atakował oczy. To jest oczywiście zabronione. Ostatnie sekundy, czy uda się wytrzymać Molce do końca tej rundy? Tak, wyciągnął głowę, ale już myślałem, że to gong będzie musiał ratować zawodnika z Rawicza, ale jak widać udało mu się w ostatniej chwili uciec.
Wyszedł.
No, ten pomysł ze sprowadzeniem był bardzo dobry, no ale okazało się, że zadziałał bardziej na korzyść Izydorka, bo nawet nie zdążył tam zaatakować w żaden sposób Patryk Molka.
No ale właśnie, co powiesz o tej pierwszej rundzie?
Nieznacznie Patryk Molka moim zdaniem. To on trafiał ciosami, Izydorek niestety nie mógł znaleźć zasięgu ani razu, tak jak mówiliśmy, tam żaden mocny, znaczący cios nie doszedł. Pojawiło się kilka pojedynczych ciosów pod koniec rundy, ale to Molka cały czas atakował. To sprowadzenie z tą gilotyną pół na pół, bo, bo nie wiem, czy tak wyglądało, jakby rzeczywiście była mocno chwycona, ale nie sprawiało wrażenia, jakby tam było jakieś mocne zagrożenie ze strony Roberta Izydorka.
Mhm. No ja także mam takie wrażenie, że jakby dominował Przy pomocy właśnie uderzeń kontrolował dystans właśnie Molka. No i to ostatnie jeszcze sprowadzenie. No a gilotyna to często jest właśnie chwycona przy sprowadzeniu i no jest jakby to taki ruch obronny, bym powiedział.
Pytanie, jak te pięć minut widzieli sędziowie, bo wcale nie musi się to pokrywać z naszym <laughs> patrzeniem.
Oczywiście. Oczywiście nie jesteśmy sędziami,
Jesteśmy, ale nie w tej chwili.
ale nie w tej chwili.
<laughs> Wracamy już do drugiej rundy starcia wieczoru gali Slugfest jedenaście. W narożniku niebieskim Patryk Molka reprezentujący Ankos M M A oraz M M A Rawicz, a w narożniku czerwonym lokalny zawodnik Robert Izzy Izydorek z Walki Gniezno. Chciał latającym kolanem zaskoczyć swojego przeciwnika Molka, ale zobaczył, że tam nie ma szans na się, żeby sięgnął ten cios i w ostatniej chwili zrezygnował.
Wydaje mi się, że Molka coraz pewniej czuje się, coraz lepiej czuje dystans. Widzimy, coraz więcej się porusza.
Myślę, że poczuł w tej pierwszej rundzie po prostu, że nie ma za wiele zagrożenia ze strony Izydorka, że jest od niego szybszy, że ma od niego lepszy zasięg, że lepiej trafia i dlatego też teraz lepiej się czuje w drugiej rundzie.
Oczywiście Izydorek widzimy, że bije takie potężne uderzenia. Widzimy, że jest bardzo silny fizycznie, a więc to, co mówimy, zawsze w M M A i to jest taka...
O, teraz idealny cios na korpus w wykonaniu Molki, to mogło zaboleć.
I tak często się zdarza, że właśnie ci zawodnicy, nawet kompletnie nie umiejący boksować, potrafią nokautować swoich doskonałych technicznie rywali.
No tak, te, na pewno te ciosy dużo ważą i trzeba na nie uważać, ale na razie e, przepuszcza je sobie Molka, nie, nawet nie pozwala na to, żeby one go tam drasnęły w jakikolwiek sposób.
I teraz kolano.
Teraz znowu i teraz jest, e, jest uszkodzony Izydorek ewidentnie, ale chciał wykorzystać moment ataku. Oj, dobrze, że się teraz Molka zatrzymał, bo byśmy mieli dyskwalifikację.
Oj! O. No tak, tak, widać.
Chciał kopnąć leżącego rywala, to jest oczywiście zabronione, ale jest bardzo trafiony Izydorek. Te uderzenia w korpus odebrały mu dużo, dużo paliwa też pewnie. Trudy walki odbierają mu te, ten gaz, a kolejne ciosy nie sprawiają, żeby to się polepszało, więc teraz Molka ma moment na to, aby właśnie zaatakować, aby przyspieszyć i żeby, o właśnie, jeszcze raz zaatakować na korpus. Teraz ładnie e, pojedynczym ciosem trafia w głowę.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie Patryk Molka rozgrywa ten pojedynek.
Oj, myślę, że już na skraju sił jest Robert Izzy Izydorek. Wysokie kopnięcie jeszcze dochodzi.
Powiedziałbym, że jest precyzyjny jak chirurg.
Jeszcze raz. I teraz będzie chyba już koniec, nie, wzda, nie wrócił do tego pojedynku Robert Izzy Izydorek. <coughs> Musi cały czas uważać zawodnik z Poznania, żeby nie zaatakować czymś nielegalnym. Pokazuje Cezary Wojciechowski, żeby wstał, ale walczy już o życie Robert Izzy Izydorek.
Dramatyczna sytuacja.
On już tutaj nie ma siły. Stara się jeszcze atakować tymi cepami. Może tylko go to uratować, bo jeśli Patryk Molka będzie spokojnie prowadził ten pojedynek, no to już mu nic nie powinno zabrać, ale właśnie teraz trafił jednym takim cepem Robert Izzy Izydorek.
Oj, trafił Izydorek teraz swojego rywala.
Molka musi trochę się uspokoić, podejść bardziej rozważnie do tych ataków, ale konsekwentnie obija ciało swojego przeciwnika i to jest znakomity sposób na wygranie tej walki. Znów kolejne proste ciosy stopują Izydorka. Mówiłem, że już Izydorek nie wróci na razie, no stoi naprzeciw swojego przeciwnika, ale to jest już gra do jednej bramki tak naprawdę.
Ciężko oddycha Izydorek, coraz ciężej.
Tylko jakiś, tylko jakiś kuriozalny błąd Molki może teraz spowodować, że on przegra ten pojedynek. Widzimy, że opiera ręce na nogach Izydorek. On nie ma siły.
Nie ma już sił, jata.
Teraz rozpaczliwy atak za nogę, ale no nie takie sprowadzenia bronił Patryk Molka. Pokazuje Cezary Wojciechowski, że ma wstać Izydorek, ale on nie może się tak powoli zbierać, bo za chwilę jak sędzia będzie chciał, to to przerwie.
Ledwo, ledwo się zbiera. Oj.
Jeszcze raz trafiony Molka, już tylko siłą woli broni się Izydorek przed przegraną.
Ale idzie, idzie ambitnie. Nie chce zawieść publiczności.
Ale też przyjmuje każdy krok do przodu, to jest jeden przyjęty cios ze strony Izydorka.
I wzmaga się doping Easy, Easy. A Easy idzie, ale coraz gorzej.
Oj, teraz bardzo potężne kolana, jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz.
Drugie kolano, trzecie kolano.
Jak stoi Izydorek po tych uderzeniach, to jest tylko e, jemu wiadome.
Molka chyba też przez pewien moment zrezygnowany.
Ojej, musi uważać e, Patryk Molka, no to naprawdę jest sytuacja taka, że jest tu, jesteśmy tu na skraju końca tej walki.
No właśnie, Molka chyba przestał wierzyć w siłę tych uderzeń, że może przewrócić swojego rywala i zaatakował wejściem w nogi. Nie.
Pytanie tylko, czy Izydorek będzie w ogóle w stanie wyjść do trzeciej rundy, bo to jak on jest wyczerpany.
Wyczerpany totalnie.
Cały czas trzyma głowę swojego przeciwnika Izydorek, ale zostało dziesięć sekund i ze spokojem Patryk Molka dotrwa sobie do końca tej drugiej rundy. No i zobaczymy, co w przerwie powie do swojego narożnika Izydorek.
I koniec tej dramatycznej rundy.
Nie mam pojęcia, jak to się stało, że Patryk Molka w tych pięciu rund, minutach nie skończył swojego przeciwnika. No tam tak naprawdę były trzy cztery momenty, w których wystarczyło dołożyć jeden cios, bo to nawet nie chodziło o to, żeby znokautować Roberta Izydorka, ale on po prostu już nie miał siły dalej się bić. On tylko czekał na to, aby Molka go trafił w taki sposób, ale by, że tak powiem, z czystym sumieniem mógł przegrać ten pojedynek.
No tak, ale tak się nie stało i co gorsza, Patryk Molka też widzieliśmy ciężko usiadł, zrezygnowany.
No jest totalnie wyczerpany Izydorek teraz.
Myślę, że też go zaskoczyła ta postawa Izydorka, takiego twardziela, który, którego po prostu nie można złamać. Widać, że on ledwo stoi, ledwo zadaje uderzenia, ale dalej walczy.
Molka w skupieniu słucha podpowiedzi swojego narożnika. No ja myślę, że podpowiedź może być tylko jedna. Weź go w końcu traf tak, żebyś zakończył ten pojedynek.
Tak. No tutaj widzimy, że Patryk Molka boksuje, bym powiedział, w takim czystym bokserskim stylu, a brakuje właśnie tego, co jest często w M M A, a więc tych overhandów, tych zamachowych uderzeń.
Sędzia się jeszcze upewnił, sędzia Cezary Wojciechowski Roberta Izydorka, czy on na pewno jest w stanie wyjść do trzeciej rundy. Izydorek powiedział tak, chce się bić. Teraz ostatnia piątka i no zobaczymy. Wbrew moim, wbrew moim obawom Izydorek wyszedł do trzeciej rundy, ale no, dla...
Serca nie można mu odmówić.
To prawda, ale dla mnie to jest cały czas walka do jednego ciosu. Jeden raz zrobi Molka to dobrze i będzie po wszystkim.
I pięknie ta prawa ręka kłuje w takim bokserskim stylu. Bym powiedział, polska szkoła boksu. Ale brakuje tak zwanego stempla, a więc ciosu, który posłałby Izydorka na matę oktagonu.
Ma jeszcze sporo siły Patryk Molka. Widzimy, że chodzi sobie spokojnie, ręce opuszczone, jest w stanie unikać ciosów swojego przeciwnika. No a Robert Izzy Izydorek jest, on już tu działa na autopilocie. Tam już nie ma mowy o żadnym gameplanie, tam już nie ma mowy o żadnym e, jakimś ruchu, który został wcześniej zaplanowany. On po prostu chodzi i stara się nie przyjmować kolejnych ciosów, stara się trafić, żeby nie zawieść publiczności, żeby wytrzymać do końca, do jeszcze te trzy minuty i pięćdziesiąt sekund.
Myślę, że jeżeli Izydorek przegra, to właściwie przegra ze sobą, a więc po prostu nie starczy mu sił.
Pytanie tylko, czy można być na miejscu Patryka Molki zadowolonym z takiego występu, jeśli wygra przez decyzję, no bo on tutaj ma nas rywala na tacy od dobrych pięciu minut.
No właśnie, czego brakuje? Brakuje potężnego, precyzyjnego uderzenia.
Myślę, że tu no może brakować po prostu jednej akcji w stylu wejście w nogi, sprowadzenie kilku młotków i to by zakończyło, bo widać, że w stójce rzeczywiście Izydorek jest jak czołg. On idzie do przodu, zgarnia kolejne ciosy, ale nic to na nim nie robi. On co chwilę odpoczywa, co chwilę pokazuje, że już jest wyczerpany, ale dalej staje, podnosi ręce i idzie przed siebie.
Właściwie Izydorek jest zmęczony tym chodzeniem za swoim przeciwnikiem, a nie właśnie tymi uderzeniami, które ciągle częstuje go Patryk Molka.
No to na pewno nie jest spektakl, jaki chcieli oglądać kibice po stronie swojego faworyta w tej walce wieczoru. Na pewno liczyli na to i na coś innego, no ale no taki jest ten sport.
Taki jest ten sport.
Gdzie no nie zawsze ulubieniec publiczności zwycięża.
Ciekaw jestem, jaki był pomysł Roberta Izydorka na ten pojedynek, bo przypomnijmy, to jest zawodnik, który jest naprawdę znakomitym grapplerem, a już mija dwunasta minuta tego starcia, a on dalej nie spróbował ani razu obalić swojego przeciwnika.
Oj, przepraszam, próbował, tylko że było to tak słabe, że po prostu tego nie pamiętasz.
A tak, pamiętam. Tak, tak. Nawet dwa razy próbował, ale sobie z, y, uciekł nogą y, Patryk Molka.
Tak.
No dobrze, to inaczej. Nie próbował, kiedy był w szczycie formy, tak bym to określił.
No właśnie, czyli te próby to właściwie był e, taka akt rozpaczy, tak, żeby po prostu się skleić, żeby coś robić.
Akt rozpaczy.
No ale jak widzimy, e, walka trwa nadal, została e, minuta pięćdziesiąt do końca ostatniej rundy.
Jestem pod wrażeniem tego, co robi Robert Izydorek, bo
Robert Izydorek jak czołg prze do przodu.
idzie przed siebie, idzie przed siebie, nie zważa na ciosy, sam uderza ciosami, które w ogóle lądują w e, tylko przestrzeni, przecinają powietrze. Widzimy, że on nawet teraz potrafi iść bokiem do swojego rywala, przyjmować kilka ciosów. To też musi działać jakoś na psychikę Patryka Molki, że on tak uderza, uderza, uderza i nic.
No tak, to jest na pewno deprymujące. Jak widzimy, brakuje już sił Izydorkowi. Krok w tył, wzięcie oddechu i dalej idzie do przodu. A Molka, no co, no nie ma, nie ma sposobu, żeby zakończyć ten pojedynek przed czasem. Myślę, że jakiś backfist. Myślę, że brakuje tu przede wszystkim kopnięć.
Teraz sobie e, uniknął tego ciosu ze strony Izydorka, niczym Holly Holm w starciu z Rondą Rousey. Po prostu przeszedł pod tym uderzeniem.
No widzimy, kuje, kuje, a Izydorek ciągle stoi na tych nogach.
O, teraz
Aj, zabolało!
czterdzieści sekund i to jest ten moment, kiedy powinien zaatakować Molka. No już nie ma na co czekać. Ma trzydzieści sekund, ale widzimy, że on chyba nie chce wygrać tego starcia przed czasem, ale teraz Cezary Wojciechowski popra- po, powtarza e, Patrykowi, Robertowi Izydorkowi, że jak on nie wstanie, to zaraz ta walka może się skończyć. No wstaje Izydorek i dwadzieścia sekund do końca walki.
Idzie, ambitnie idzie do przodu.
Jeszcze po sprowadzenie idzie e, Patryk Molka.
Ale proszę, bardzo zmęczony Izydorek, ale instynktownie zareagował. Molka nie mógł go sprowadzić. I kopnięcie. Oj!
Ostatnie dziesięć sekund, ale...
Ależ otrzymał kopnięcie.
O, już po ostatnim gongu wylądował ten cios. Dotrwał Izydorek do ostatniego gongu, ale no ile go to kosztowało, to mogliśmy oglądać przez ostatnie siedem minut. Robił co mógł tylko, żeby przetrwać. Tam już nie było szansy na to, że on wygra ten pojedynek, ale szedł do przodu, przyjmował ciosy i starał się zrobić co może, żeby wybrzmiał ostatni gong, żeby na jego koncie nie pojawiło się przegrana przez nokaut, tylko właśnie przez decyzję. No bo myślę, że nie możemy spodziewać się żadnego innego wyniku.
No oczywiście, to, to by dopiero było. No ale wielki szacunek dla Izydorka, bo e, No, przetrwanie takiej nawałnicy uderzeń, jak widzieliśmy, przetrwanie, ten kryzys, przetrwanie tego kryzysu. Proszę mi wierzyć, że to jest naprawdę taki akt, bym powiedział, nawet bohaterstwa. Nie odpuścił, walczył do końca. Widać, ile tego chłopaka kosztowała ta walka. Twardy sport. I myślę, że pomimo tej przegranej Izydorek dalej będzie miał miłość kibiców właśnie za tą, za to serce, za ten hart ducha. No a Molka oczywiście pokonał bardzo dobrego, renomowanego rywala. No i zobaczymy, co dalej ten chłopak pokaże. Według mnie brakuje troszeczkę siły, żeby posyłać rywali na deski. Ma doskonałą technikę, pięknie się poruszał, przegląd sytuacji, potrafiał, potrafił bardzo ładnie tym swoim prawym zatrzymywać rywala, stopować, zadawać mnóstwo kąśliwych uderzeń, ale w M M A trzeba mieć nokautujące uderzenie, trzeba wyprowadzić bardzo mocny cios, po którym rywal znajduje się na deskach. To jest bardzo ważne, zwłaszcza w starciu z rywalami, którzy mają to potężne uderzenie. Bardzo ciężko jest przez tak długi okres czasu po prostu boksować.
Najważniejszej walce tego wieczoru. Robert Izydorek prosi jeszcze o moment na złapanie oddechu.
Robert Izydorek doprowadzany przez swój narożnik do takiego stanu, kiedy będzie mógł stanąć do werdyktu sędziowskiego. Jak widzimy, Przemek Gnat, jego trener, podtrzymuje swojego zawodnika.
Panie i panowie, po trzech pełnych rundach sędziowie punktowi byli jednogłośni. Najważniejszą walkę wieczoru, główne starcie gali Slugfest jedenaście Memoriał Pawła Kamińskiego zwycięża Patryk Molka!
No więc innego werdyktu być nie mogło.
Zapraszamy do nas sponsora głównego całej dzisiejszej gali oraz sponsora walki wieczoru, właściciela marki Power Duck Energy Drink, który daje kopa, i poprosimy o wręczenie pamiątkowych pucharów obu zawodnikom.
Patryk Molka pewnym zwycięzcą tego pojedynku. Oj, ciężko, ciężko siada Robert Izzy Izydorek. Ale jak widzimy, publiczność nagradza swojego bohatera.
A na zakończenie jeszcze Dominik Durniat zada parę pytań zwycięzcy tej walki, Patrykowi Molce. Jeszcze widzimy, że chwilkę nam się opóźnia to wszystko, ale sam jestem ciekawy, jakie będą te pytania Dominika. Na pewno będą dotyczyły, tak myślę, tego, dlaczego nie kończył tej walki, czy nie mógł.
Jestem już z waszym zwycięzcą, Patryk. E, No, fenomenalny twój występ. Jaki był pomysł na ten pojedynek?
Utrzymać walkę w stójce, a pod koniec rundy obalać. Taka była taktyka.
E, Trzy rundy w sumie od początku prowadziłeś w tym starciu, no ale od połowy drugiej rzeczywiście no Izzy e, totalnie opadł z sił. Czego tam zabrakło, żebyś nie skończył tego pojedynku przed czasem?
Trzymać się planu, do, wygrać, ale może jak się uda przez knockout, ale tak trzeba dążyć. Na trzy rundy byłem przygotowany, dążyłem do trzech rund. Nie chciałem się podpalać, bo rzucał takimi ciosami, co mogłem dostać i upaść, ale miałem dużo przewagę szybkości, no i wygrałem.
A w którymś momencie Izzy cię zaskoczył, chociażby ta e, gilotyna w pierwszej rundzie. Czy to było niebezpieczne?
Tak było do pierwszych tam czterech sekund. Musiałem sobie ustabilizować głowę do maty, rękę na twarz. Nie tylko czekać do końca rundy, bo krzyczeli, że już zostało piętnaście sekund.
Proszę Państwa, zwycięzca walki wieczoru gali Slugfest jedenaście, Patryk Molka!